Wchodzę w fazę odrostu. Trzy miesiące temu wpadłem na zajebisty pomysł, żeby zgolić moje włosy na buzzcuta albo przynajmniej coś inspirowanego buzzcutem i była to naprawdę kolosalna zmiana, szczególnie że przez ostatnie lata moje włosy były jednym z moich głównych atrybutów, czy też elementów rozpoznawczych dla mnie i tego, co robiłem w sieci. Po trzech miesiącach stwierdzam, że chyba mi już jednak wystarczy, chcę sobie te włosy trochę odrosnąć do tego, co jest dla mnie najbardziej charakterystyczne i stwierdziłem, że podzielę się z wami moim pomysłem na rozkład jazdy, jazda z włosami. Przede wszystkim będę musiał przejść przez fazę, którą już i tak przechodziłem pod koniec każdego z poprzednich miesięcy, czyli taki standardowy odrost i obawiam się troszeczkę, że po mojej następnej wizycie u fryzjera może stać się coś dziwnego. Dlaczego? Ano dlatego, że kiedy moje włosy są takie krótkie, to one stoją mi dość sztywno, więc kiedy zgolę boki i zostawię górę, to może się okazać, że po następnej wizycie będę wyglądał po prostu jak Rutkowski. Ale spoko, to będę musiał po prostu jakoś przetrwać. I wydaje mi się, że już na następnej wizycie albo jeszcze następnej te włosy jednak troszeczkę bardziej sobie podrosną i wtedy chciałem sobie spróbować zrobić coś w stylu tego messy hairstyle od gościa z Fight Clubu. Nie oglądałem co prawda Fight Clubu, ale fryzurę znam doskonale i wydaje mi się, że bardzo by ona na mojej głowie pasowała. Więc jeśli ktoś płakał po moim obcięciu włosów, to no trudno, ale będziemy szukać czegoś nowego. Mam kilka pomysłów. Jestem ciekaw też, szczerze mówiąc, jak ten odrost będzie wyglądać. Będziecie pewnie wszystko widzieć też na moich TikTokach, na relacjach na Instagramie, więc zachęcam do śledzenia. Dzięki, że jesteście tutaj ze mną w tej włosiarskiej przygodzie. No i życzę wam zdrowych włosów, nie wiem.